Wszystko, co zobaczycie, będzie improwizowane i stworzone na podstawie waszych sugestii. Przywitajcie gorąco gospodarzy dzisiejszego wieczoru. Przed wami grupa ad hoc. Alan Pakosz, Jan Malinowski, Michał Jeffrey Ociepa, Michał Próchniewicz. Oprawa muzyczna ImproBand.
Szanowni widzowie, chcielibyśmy was bardzo serdecznie zaprosić teraz do kącika kryminalnego. No, myślałem, że <laughs> wzbudzę jakąś emocję w was, ale nie, nie udało mi się. Widocznie za mało zaakcentowałem. Sytuacja wygląda tak. Grzegorz, ciebie będziemy prosili, żebyś udał się na backstage, założył słuchawki, w których będziesz słuchał głośnej muzyki. Grzegorz się pojawi tutaj na ekranie, żebyście widzieli, że na pewno nie oszukuje, nie podsłuchuje. Michał jest policjantem w tej scenie i będzie przesłuchiwał dwóch, dwie osoby, które są podejrzane o jakąś e, zbrodnię, niewielką zbrodnię. Janek jest jedną z tych osób i Janka zapraszam tutaj do naszego pokoju przesłuchań. I teraz tak, oni, Janek i Grzegorz, będą musieli mieć wspólne alibi, które Janek zaraz tutaj wspólnie z wami wymyśli. Natomiast Grzegorz, nie słysząc tego alibi, będzie próbował je odtworzyć, patrząc uważnie na to, co Janek będzie próbował pokazać mu za plecami naszego policjanta. Więc tak, do naszego alibi będę potrzebował od was trzech rzeczy. Jaka postać ma się pojawić w tym alibi? Czołgista, dziękuję pięknie. Jakie miejsce ma się pojawić w tym alibi? Kościół, dziękuję pięknie. Jaki przedmiot ma się pojawić w tym alibi? Ser, dziękuję pięknie.
Czołgista Kościół Ser.
Wszystko się pięknie łączy. Zaraz zobaczymy, w jaki sposób gra alibi. Zapraszam na kącik kryminalny.
A więc zostałeś doprowadzony, gagatku.
Dzień dobry.
Mamy cię i twojego kolegę.
Ale za co mnie macie?
No, jesteście oskarżeni, a tak naprawdę jestem prawie pewien, że to wy. Ukradliście trzy flaszki wódki, ramę szlugów i orężadę.
Ramę szlugów i orężadę?
Tak, suma przekroczyła trzysta złotych, więc grozi wam więzienie.
Ale to niemożliwe, żebyśmy my to zrobili.
Mogliście kraść tańsze rzeczy.
Ale myśmy nic nie kradli. Naprawdę.
Tak?
Tak! I, i mogę iść?
Oczywiście, że nie. To nie jest żadna wymówka. Moje słowo przeciw twojemu.
To co mam panu powiedzieć?
Gdzie byłeś?
Kiedy?
Wczoraj? Gdzie byliście? Wy?
No.
Między dwudziestą drugą a pierwszą w nocy.
Między dwudziestą drugą a pierwszą w noc nie uwierzy pan.
Lepiej, żebym mu uwierzył.
Albo to, to było tak, że myśmy, my, myśmy wracali do domu z pracy.
Gdzie pracujecie?
My pracujemy w stajni. Jedne, małej, mamy osła.
W jakiej stajni?
Opiekujemy się osłem.
We dwójkę.
We dwójkę.
Jednym osłem, w małej stajni.
Tak. Taka praca. Żadna praca nie hańbi. Pan to powinien wiedzieć.
Tak mi się powiedziało. Więc my się zajmowaliśmy w mieście, w centrum.
Taka stajnia u nas w mieście czy pod miastem? W centrum miasta.
W centrum miasta. To jest mała, mała stajnia na rynku, na środku rynku.
Na rynku? Aha.
<laughs> Na środku rynku jest mała stajnia, można ją przeoczyć. Mógł, mógł pan jej nie widzieć nigdy, bo jest taka mała.
Dobra, nie wnikajmy.
Tak, jest mała stajnia na rynku, myśmy wracali z pracy stamtąd i nie uwierzy pan, że najpierw myśmy musieli długo stać yy, na światłach o dwudziestej drugiej.
Od dwudziestej drugiej.
Też się zdziwiłem. Powinny być wyłączone, a były włączone, bo jechały czołgi. To była tak, była nocna parada czołgów i było mnóstwo czołgistów.
Czołgi jechały.
Machali do nas.
Nocna parada, no rozumiem, jest noc muzeów, jest noc kin, jest noc wszystkiego.
Proszę sprawdzić, było... Jest noc...
Rozumiem, że była nocna parada czołgistów.
Jest noc czołgistów.
Tylko czołgów.
Tylko czołgów i czołgistów.
Tak?
No w czołgach są czołgiści, oni jechali u góry i machali, jak papieże.
Tak?
Tak.
Pomachał panu czołgista.
Tak, pomachał mi czołgista. Nam.
Jedną ręką, dwoma rękami.
Jedną ręką. Prawą. <laughs> I pojechali. I myśmy poszli do domu.
Bardzo szczegółowe wyjaśnienie.
Tak, przepraszam. Nie, i myśmy szli dalej. No, tak.
No i co dalej?
Dalej? Dalej na naszej drodze.
Chyba nie staliście na światach trzy godziny.
Nie, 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 nie. Szliśmy, szliśmy, szliśmy i był tam kościół, do którego weszliśmy.
No jest dużo kościół.
Tak, bo my zawsze po pracy idziemy do kościoła.
No, pod jakim wezwaniem był to kościół?
Bez wezwania. <laughs>
Jak nie ma czegoś takiego?
Serca Jezusowego. <laughs> Proszę bardzo. No i powiedziałem to, tak? I będziemy siedzieć tu długo. <laughs>
Rozumiem.
Tak, kościół pod wezwaniem Serca Jezusowego i weszliśmy tam zapalić świeczkę w intencji naszego osła.
A jest chory czy coś?
Od zawsze. Dlatego się nim opiekujemy. No kto normalny się osłem opiekuje?
Ale coś mu się dzieje, okulał.
Kich, katar ma.
Kicha?
Kicha ma katar.
Osioł ma katar i kicha, tak?
Tak.
I jedną świeczkę, dwie.
No i świeczki pomagają. Wie, każdy z nas swoją.
Dobra.
Przepraszam, ale mam uczulenie na ten kurz tutaj.
No, kurzy się, mamy remont.
Tak, tak, tak. No, więc co dalej, co dalej?
No i rozumiem, że wyszliście później z kościoła, tak?
Tak, i poszliśmy w kierunku domu, tak.
Domu. Mhm. Gdzie, do kogo? Do pana, do kolegi, tak?
Do mnie, do mnie, do mnie.
Pan gdzie mieszka?
Razem z kolegą. Mieszkam z kolegą. Poszliśmy do domu zjeść kolację. Tosty.
Tosty?
Tak, kupiliśmy po drodze w Biedronce sera, chleba tostowego, zrobiliśmy sobie tosty i poszliśmy spać.
Jaki ser?
Żółty.
Ale nie no, w plastrach, nie wiem, taki tostowy, czy nie wiem.
W plastrach. W plastrach żółty kilogram. Paczka kilogramowa żółtego sera w plastrach.
Wzięliście kilo sera razem, na dwóch.
Bo na promocji, tak. Tak. Było dwadzieścia cztery za kilogram. Tego się już nie widzi. To rzadka cena jest.
I coś jeszcze były, jakieś składniki w tym toście?
Nic nie było, to był chleb i ser.
Chleb, ser.
Tylko, nawet sandwichera nie mamy, po prostu właściwie to były kanapki.
Jezu, żal mi pana.
<laughs> Mnie też jest żal. Przepraszam.
I co, później poszliście spać?
Proszę się spać razem. Mamy małe mieszkanie. Mamy małe mieszkanie, na tapczanie śpimy.
Na tapczanie.
Tak.
Rozkładanym?
No kurwa, tak! Byłoby za mało miejsca. To już byłoby przesada. Przepraszam. Jest, nie lubię, jak ktoś mnie oskarża o coś, czego nie zrobiłem.
Dobra, idź pan.
Dziękuję.
Idź pan do celi. Mam nadzieję, że pana kolega potwierdzi te zeznania.
Wątpię.
Proszę mi tu wprowadzić tego drugiego.
Ja, ja prawie nie pamiętam, co robiłem.
O! Tutaj, tutaj, zapraszam, wiem, jest zakurzone, bo jest remont, ale widzę, że znalazł pan drogę. No!
Przepraszam, nie mam za co.
Niech pan się jeszcze cieszy ostatnimi chwilami wolności, bo coś czuję, że długo pan posiedzi z kolegą. Zostaliście okradzeni, oskarżeni.
Tak?
Zostaniecie okradzeni z wolności zaraz. Okradliście monopolowy i ukradliście alkohol, orężadę oraz...
Nie, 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 nie. Nie. Po kilkakroć nie.
No dobrze, w takim razie proszę się szybko tłumaczyć. Co robiliście wczoraj między dwudziestą drugą a pierwszą w nocy?
Proszę pana, wczoraj z moim kolegą, e, o dokładnie o tej godzinie, co pan mówi, e, byliśmy, e, startowaliśmy w zawodach, e, e, w, e, byliśmy, e, kopaliśmy.
Tak. No. W zawodach.
Proszę pana, przede wszystkim byliśmy bardzo zmęczeni. Byliśmy zmęczeni, ponieważ, ponieważ e, kopaliśmy, e, e, ponieważ, e, proszę pana, e, głaskaliśmy konia.
Bo było późno, co? Mhm.
E, kucyka, tak?
<laughs>
Kucyka osła. Osła.
Przepraszam, ale głaskaliście go prywatnie czy zawodowo głaskaliście osła?
Czyściliśmy, czyściliśmy. Proszę pana, my z kolegą mamy w cholerę siana. Oskarża pan o kradzież monopolowego bogaczy, których stać na...
I o dwudziestej drugiej głaskają sobie osła.
Yy, przepraszam, jest to mnie, jestem bardzo zestresowany. Yy, wróćmy do yy, tego, co...
Dobrze, gdzie pracujecie?
Pracujemy w stajni, tak? W... Jesteś...
Dużej, małej?
Takiej małej, takiej, takiej na jednego osła. To jest taka jeden osioł, dwóch pracowników, rozumiem pan.
No, rozumiem, rozumiem. A to jest jakaś stajnia pod miastem, za miastem, w mieście.
Proszę? To jest, proszę pana, stajnia tutaj. To jest... E, to jest stajnia, jakby to panu wytłumaczyć. E, e, jak jest, proszę pana, taki obszar, e, to to jest... E, e, proszę pana, oje, nie, bo jestem zestresowany.
Pan nie wie, gdzie pan pracuje, o co chodzi?
E, nie tylko ja, ewidentnie. E, jest stajnia, e, jest e, w górach.
Tak.
E, Poczeka pan. <laughs> Poczeka pan, ja się muszę zastanowić, bo ja się plączę w zeznaniach.
Nie mam wyjścia.
Jest... E... Co to jest?
No ale czy ona jest pod miastem, czy w mieście? Nie wiem, tutaj...
E, e, proszę pana, e, tak. E, powiem panu tak. E, moment, moment. Jest ogromny obszar. Świat. Jest dach. Dach, e, wiele dachów i to jest, e, proszę pana, w, w mieście. To jest w mieście, w samym centrum, w pępku miasta.
No, w lesie nie ma wielu dachów.
Rozumie pan?
No okej.
Centrum. Jak pan, no.
Mhm.
I to jest tam. I, i, i w tej stajni, proszę pana, e, w tej stajni, to my tak <laughs> pracujemy trochę, nie? Trochę tak.
Dobra, nie ciągnijmy tego tematu, rozumiesz? Wyszliście ze stajni pewnie, tak?
Tej wyszliśmy, dobrze, wyszliśmy ze stajni.
No.
E, poszliśmy, e, e, poszliśmy, poszliśmy na, przed drogą stanęliśmy, tak?
Tam tylko pracujecie. Z jakiego powodu? Co się działo?
E, no bo, proszę pana, no idzie pan tak droga i pan idzie, trzeba stanąć, bo jechały samochody, tak? Nie. Bo je, bo, yy,
No ja się pana pytam, co jechało.
bo, proszę pana, jechali naziści. Każdy by stanął. E, proszę pana, jechał czołg.
Czołg? Jeden, więcej czołgów.
Jechał, proszę pana, czołgi jadą, mówię, jadą czołgi.
Co to była za okazja?
E, proszę pana, wy, wy, wystawia głowę żołnierz, czołgista i macha.
Tak. Tak.
I mówi hola, hola i parada. Nagle patrzę, a to parada jest. Ja już się wystraszyłem, że to już jadą, a to jest parada.
Ja, ja w ogóle też pierwsze słyszę, ale przegapiłem tą nocną paradę czołgów.
Też. Ja też jakbym wiedział, to bym się tak nie zestresował.
I pomachał panu czołg, pomachał wam czołgista, tak?
E, maszerują żołnierze. No, e, my jakby dołączyliśmy się do parady. Nie. My przeszła parada, pomachaliśmy, mówimy super chłopaki, super parada. I przeszliśmy sobie, no bo już...
No i co dalej? Gdzie poszliście dalej?
No i e, poszliśmy e, do kościoła, tak?
No to pewnie już koło dwudziestej trzeciej było, tak?
Poszliśmy do kościoła, bo tak, na wszelki wypadek.
Kościoła. No do którego?
Proszę pan, ile jest kościołów?
No mnóstwo, ale poszli do jednego.
Poszliśmy do serca Jezusowego. Do serca Jezusowego. Rozumiem pan, do jezuitów, nie?
Pan się tak bardzo cieszy, chyba pan lubi chodzić do kościoła.
<laughs> O, proszę pana, kościół to ja mam w jednym palcu, na pamięć znam.
I co tam robiliście?
E, w kościele, proszę pana, przed...
Co robiliście w tym kościele? Co się robi w nocy w kościele? Co pani...
E, świecę zapalaliśmy. E,
Co? W, coś, w jakiej, co? W jakiejś intencji?
my we dwóch zapalaliśmy świecę nawzajem sobie. E, <laughs> Modli, e, żeby nas lwy nie pożarły w takiej intencji.
Co takiego? Rzadka intencja.
Zapalaliśmy świecę w kościele I nagle wbiegły psy. I e, <laughs> proszę pana, e, to trzeba inaczej pokazać, bo to... I konie wyjechały, konie, znaczy ten kucyk nas pogonił, rozumiem pan, ten e, osioł. Ten osioł, ten osioł, e, Jezus Chrystus, e, e, my w ogóle nie widzieliśmy osła.
Osioł was pogonił na pewno?
E, zapalamy sobie świecę, normalnie się modlimy, a osioł, a osioł, nie osioł, osioł kichnął, przeziębił się przez to wszystko, tak? Rozchorował się. Rozchorował się ten osioł, a my się modliliśmy, żeby przeżył, rozumie pan?
Wasz osioł jest chory? No tak, pana kolega mówił podobne bzdury.
No właśnie, i wychodzimy z kościoła, idziemy znowu.
Gdzie?
Eee, no, yy, i wchodzimy do stajni z powrotem. Eee, nie, wchodzimy gdzieś, gdzie są, te, do sklepu, tak? Do sklepu. Eee, otwierają się same drzwi.
Aha. Co kupiliście w sklepie?
Eee, i, i, i powiem panu, e, troszkę, nie pamiętam, ale już sobie przypominam. Wchodzimy do sklepu, wchodzimy do sklepu. Niech się pan skupi. Wchodzimy do sklepu, wchodzimy do sklepu, malutkiego sklepu i wlatują za nami.
Ja jestem bardzo skupiony.
E, my wchodzimy, to zapomnij, zapomnij pan to. <laughs> Wcho- idziemy, bierzemy do ręki i zakupy robimy sobie.
No tak się robi zakupy w sklepie.
E, kroimy chleb, jemy na kolację chleb, kupujemy chleb. Kupujemy sobie chleb, tak?
Aha. Takie zwykłe czy jakieś specjalne?
Kupujemy sobie chleb i... No i tosty robimy, tak? Robimy tosty.
Aha.
Kroimy wielkiego tosta.
Jakie specjalne te tosty?
Nie, cały chleb, normalnie cały chleb tostujemy, rozumiem pan? <laughs> Takie wariaty jesteśmy.
Naprawdę na ciepło?
Jemy tak cały chleb. E, jemy, e, stostowany jest chleb. Niech pan poczeka. Jest stostowany chleb, pokrojony na e, kawałki, normalnie kromki sobie robimy. E, otwieramy.
Pan do mnie mówi teraz jakieś losowe słowa.
Proszę? Nie, nie, to jest jak pan to złoży w zdanie, to się zgadza wszystko. <laughs> Bierze pan te tosty, bierzemy i coś nam śmierdzi, wie pan? Coś mówimy, coś tutaj jest, e, patrzymy ten toster, wszystko się zgadza niby. Nie, nie, to toster się spalił chyba. Nie. E, w ogóle nie ma tostera, proszę pana. W ogóle na, nie było akcji z tosterem.
Tak myślałem, że nie macie.
No, jemy, e, jest zimno nam. E, zimne są te kanapki, nie działał toster, się nie stostował chleb. Tylko się zgniótł, a się nie stostował.
No jak nie ma tostera, to nie działa. To znaczy działa gdzie indziej.
Jest, ale nie działa. Nie ma tostera. E, nie ma. Nie ma. Nie ma tostera. Jemy, e, jemy normalnie e, na śniadanie.
Aha, zjedliście tostera zimno, tak? Mhm.
E, nie, przeciąg, e, poszliśmy spać i wstajemy rano. Poszliśmy spać. Proszę, poszliśmy spać. Jeszcze nie wstajemy. Posz... No, śpimy. Śpimy, śpimy.
Nie śpimy. E, kolega śpi, ja nie. E, razem śpimy. Śpimy se razem, bo... No co?
No dobrze.
Ścielimy łóżko. E,
To, to już proszę, ja już...
do brzegu, ja już do brzegu zmierzam. Ścielimy łóżko, roz, rozkładamy się, siadamy na łóżku.
A nie wiem, czy jest jeszcze co pogadać, proszę pana. Jest jeszcze.
Tak, siadamy na łóżku. No tak, tak, na wersalce takiej. Na wersalce siadamy. I idziemy spać. Rozkładamy wersalkę i idziemy spać. I proszę pana, to jest mniej więcej ten przedział czasu, o który pan pytał.
No dobrze. <clears throat> Macie szczęście, że wasze zeznania się pokrywają. Tym razem wam się upiekło.
Nie upiekło się. Nie było tostera.